Kolejny test spalania. Dzisiaj mamy trasę 500 km. No i do tej pory na wakacjach wyszła mi średnia 6,6. 4 osoby i pełny bagażnik. No i dzisiaj wracamy. I target założyłem, żeby zbliżyć się do szóstki. Także kasuję wyniki. Średnią prędkość też. No i wieczorem wyjeżdżamy. Będę relacjonował, jak idzie. Dobra, 350 km za nami. I jak na razie udało się wykręcić taki wynik. Ale mega oszczędnie jadę. Dobra, dojechałem. 500 km zrobiłem. Prawie druga w nocy.
Ktoś pomyśli, że ja z kąpieli wyszłam, ale nie.
Dobra, patrzcie się, ile wykręciłem. 5,6 litra. Jak w dieslu. Tyle zostało jeszcze, można było przejechać. I średnia prędkość 71 km. Dobra, spadam, bo zdycham.